Na pewno to jest poparcie tych osób, które tworzą naszą kulturę, bo nie wiem, coś takiego w ostatnich latach się stało, że jeżeli mówimy rzemieślnik artysta, to nie traktujemy tego, że to są osoby, które są artystami w tym najwyższym wymiarze. Przecież jeżeli popatrzymy, kto stworzył Włochy, piękno Włoch, to właśnie rzemieślnicy artyści. To, że miasta tak wyglądają, że patrzymy na rzeźby, na wykończenia, to właśnie ci ludzie. Jeżeli chodzimy do starych bibliotek i widzimy piękne książki, rzemieślnicy artyści. I ja bym tutaj słowo artysta stawiała na pierwszym miejscu, dlatego dobrze, że te zawody ginące w Europie, w Polsce mają szansę rozwoju i tak naprawdę to wiele tych zawodów tylko w Polsce jest jeszcze realizowane. I cieszę się tak, że są uczniowie, bo to daje szansę, że będzie można te tradycje kultywować. Wydaje mi się, że tym pierwszym dobrym krokiem to jest to, że wraca ta odznaka mistrza rzemiosła artystycznego. Artyści mają swoją glorię artis, zasłużony dla kultury polskiej. Tutaj ważne jest, żeby tak samo uhonorować te osoby. Ważne jest pokazywanie tych zawodów. Pokazywanie, bo wiedza o tym jest także bardzo mała. Przechodząc koło takich małych zakładów, czasami nie wiemy, że tam powstają naprawdę wielkie dzieła sztuki. Ważna jest także pomoc w pozyskiwaniu środków z programów unijnych, które powodują, że te branże mogą się rozwijać. Ale najważniejsza informacja i wspieranie.